A B. Czym jest A B? E, prawo jazdy A i B? Nie, nie, nie. To nie, też nie jest audioblog czy coś. To jest po prostu coś szybkiego i prostego. Tak, bardzo dobrze się domyślali niektórzy, bo dzisiaj jest sobota. Trochę wcześniej postanowiłem, bo wiecie, sobota, niedziela, poniedziałek, te trzy dni tak naprawdę są świętami. Chociaż świętujemy od niedzieli i w poniedziałek tam śmigus dyngus te inne sprawy. Natomiast ja już dzisiaj jestem po poświęceniu jajeczek. Nie swoich. W koszyczku. Tak, tak, wiem, wiem, niektórzy też tak pomyśleli. Ale mam nadzieję, że ten filmik taki mały, szybki będzie mm, może jakimś urozmaiceniem dla tych, co ekspią na T B D. Myślę, że G F po prostu zrobiło wam świństwo, że dało wam przed świętami, bo wiecie, nie możecie spędzić tych świąt z rodziną, tylko chcecie być nadal w topce. A jeśli chcecie zobaczyć, jak ta topka wygląda, jak się zmienia i tak dalej, bardzo serdecznie zapraszam, w link w opisie macie pięknie pokazane to od początku istnienia serwera, od pierwszego chyba update'u rankingu, więc tam serdecznie was zapraszam. Natomiast innym, co mogą odejść od wielkanocnych metinów i wielkich królików oraz jajek, bo wiecie, no mam nadzieję, że taki gigant królikus z Czarnobylus was nie dopadnie w realnym życiu, bo to by było hmm, traumatyczne przeżycie. Chociaż to nie jest głupi pomysł, żeby się przebrać za dużego królika i chodzić po centrum miasta. Nie, to jest głupi pomysł. Nie wiem, czy wiecie, jak wygląda teraz Łódź. No, to jest nie jeden, nie jedna wielka piaskownica, to jest jedna wielka dziura. Tak mogę <laughs> powiedzieć, bo tam nie da się naprawdę nic więcej o tym powiedzieć. No dobra, ale tak naprawdę, no, no co mogę powiedzieć? Wszystkim życzę wesołych świąt, tym, którzy obchodzą, a tym, którzy nie obchodzą, po prostu zapraszam ich też na kolejne filmiki, bo będą w święta. A tych, co obchodzą, też zapraszam na filmiki, bo powiem wam, że te święta są jakieś takie niemrawe. Nie wiadomo, o co chodzi tak naprawdę. Cieszymy się z, z tego, że kogoś zabili, a potem zmartwychwstał. Tak to mniej więcej wygląda, no, obiektywnie patrząc. Natomiast coś jeszcze mam do wam do powiedzenia? Może po prostu olać tradycję i po prostu spędzić ten czas z rodziną. To może być najlepsze rozwiązanie tak naprawdę. I tyle. <laughs> Wesołych świąt i hopsającego królika po stole? Nie wiem. Wymyślcie coś wy. Co można jeszcze życzyć oprócz wesołych świąt. Do zobaczenia po świętach, ale w święta również.